Pan mówi tak jak ci posłowie z P O pańska.
Witajcie serdecznie, drodzy przyjaciele. Jak już dobrze wiecie, jesteśmy tutaj nie przez przypadek. To mieszkańcy Elbląga dokonali tego odważnego i pięknego gestu. Powiedzieli złej władzy. Złej władzy Platformy Obywatelskiej w Elblągu nie. Wykonali pierwszy krok. Mam nadzieję, że w niedzielę wykonają drugi. Dlatego zapraszam gorąco na mównicę naszego kandydata na prezydenta. Kandydata na prezydenta Prawa i Sprawiedliwości, pana Jerzego Wilka. Zapraszam cię, Julku.
Szanowni Państwo, Elblążanie mogą być dumni z siebie. Od dwóch miesięcy o Elblągu mówi cała Polska. To Elblążanie czternastego kwietnia w referendum odwołali te nieudolne władze Platformy Obywatelskiej. Chwała wszystkim za to. Teraz mamy szansę zrobić drugi krok. Wybrać nowe władze miasta Elbląga. Władze, które nie będą aroganckie, które zamierzają rozwijać nasze miasto. Taki program dla Elbląga ma Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość zamierza dzięki pomocy i wsparciu klubu parlamentarnego i prezesa Jarosława Kaczyńskiego zrobić doskonały program dla Elbląga. Program, w którym będą miejsca pracy, nowe inwestycje. Program, w którym zmniejszymy czynsze, obniżymy bilety komunikacji miejskiej, zlikwidujemy Straż Miejską, która w tej chwili tutaj przeszkadzała.
Brawo! Brawo!
To nasi goście zaproszeni dzisiaj na te spotkanie zostali ukarani niedawno mandatami. Wstyd tej straży.
dwieście złotych!
Przepraszam, przepraszam tych, których zaprosiliśmy za to, że jako gospodarze nie mogliśmy państwa godnie przyjąć. Niestety Straż Miejska nie rozumie, że można pouczyć, a nie karać. Proszę państwa, Mamy doskonały program dla Elbląga. W tym programie najważniejszą rzeczą jest przesmyk prze-, żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną. Nieprawda, że my musimy pytać Rosjan o zgodę. To jest bzdura. Radosław Sikorski opowiada bajki. To my jesteśmy suwerennym krajem, mamy prawo robić co chcemy. Dzięki temu przesmykowi możemy tutaj stworzyć czwarty port Rzeczpospolitej. Po Szczecinie, Gdańsku, Gdyni Elbląg może wrócić do tradycji hanzeatyckiej i tworzyć miejsca pracy dla Elblążan. Zapewniam Państwa, że Prawo i Sprawiedliwość potrafi rządzić naszym miastem. Dajcie nam szansę, zaufajcie nam, a my na pewno zrobimy wszystko, żeby stworzyć nowe miejsca pracy dla Elblążan, żeby nasze dzieci nie musiały się tułać po Angliach, Irlandiach czy innych krajach. Natomiast, żeby to zrobić, samorząd nie jest sam w stanie dokonać tych wszystkich zamierzeń. Potrzebne jest wsparcie klubu parlamentarnego i tutaj dzisiaj gościmy prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który swoim autorytetem premiera rządu R P i siłą swojego klubu parlamentarnego chce nas zapewnić, że jest gotów wesprzeć Elbląg, miasto, które po Warszawie jest jego drugim ukochanym miastem. A ja jako kandydat na prezydenta jestem osobą, która przygotowała wszystko. A więc jest list intencyjny i jest długopis. I poproszę pana Jarosława Kaczyńskiego, żeby podpisał list intencyjny w sprawie rozbudowy portu i kanału przez Mierzeję Wiślaną. Zapraszam pana prezesa.